Jesteśmy w twierdzy królowej księżniczki jakiej?
Siligen. Jak to się nazywa?
Belli.
Beli.
Bella.
King Bella.
Bella czwarta.
I tu księżniczka miała taki widok z okna.
Prawie jak nasza Anielcia chciała mieć.
To duże garby.
Tutaj poddani tam na dole mieszkali, tam na górze mieszkali, czarownice mieszkały.
I królowie, i królowni, królewni.
No. Królowy, królewny. Tu jest Balaton.
A ciekawe, a to są te mamy stogi siana?
Citadel jest to najwyższa wieża. Chyba na 1262 roku.
I najstarsza. I najstarsza.
Najstarsza, no mówię. No tyle tego lat.
No. Gdyby się spadło, to by się...
Czemu nie ma czasu?
Zoom nie działa.
Co to znaczy?
O!
Że zoom nie działa, jak się robi te...
Książę Marcel.
No.
Księżniczka Anielka.
I
Nie.
I zła matka Agnieszka.
królowa Agnieszka. I ich ojciec.
Agnes.
Jak się ty nazywasz? A co to znaczy zon?
Łysy Waldemar.
<laughs>
Ja Marcel pierwszy.
Dobra.
Anielka druga.
Czemu nie nakładasz paskę? Ty?
A co to znaczy, tatuś, zon?
Czekaj, bo jak to się wyłącza?
To jest w ogóle tak.
Aj, to jest... Film się kręci.
Co?